Bo musi być strzelane.
No musi, nie ma innego wyjścia. Chociaż zastanawiam się na przykład, żeby mundur Feldgrau miał mój szturmowiec, a medyk miał to, co ma aktualny szturmowiec, ale tak może... Nie wiem, na razie Feldgrau ma mój medyk niemiecki, mamy Prowansja, mamy podbój, prawda? Myślę, że wszystko jest tutaj jasne. Pana dołączyło już, panie Basteuszu?
Tak.
To jest bardzo niemiłe ze strony gry, że ciebie dołączyło, a mnie nie.
Jaki rakieta JB-2 we mnie strzeliła!
Boże święty człowieku, przecież ja... <clears throat> Człowieku, przecież mnie...
Są tu!
Ale mnie jeszcze nie ma!
Są tu!
Ale mnie jeszcze nie ma.
Strzelają!
Dlaczego mnie jeszcze ładuje? Nie lubię tak.
Są tu!
Ja pierdolę, no gro, załaduj mnie! Podpowiedź. Pokonani wrogowie zostawiają po sobie trochę amunicji. Co ty mnie powiesz? Przejmuj, utrzymuj flagi. No ja wiem, no dlatego chcę zacząć grać, a nie mi jakieś tu podpowiedzi, dajecie jakieś cele. O. Amerykański. O Jezu! Pojawiło mnie i zdechłem. To było chamskie. O, panie Serwit. Może jakiś medyk mnie pomoże? O, pan Ser...
Wow.
Nie! Vive la France! Bo to flaga francuska. Pomoże mi kto? O matko, jakiś Solme mi pomaga. Salomon. Dobra. Udało mi się wydostać z tego kurwidołka. Granat na oślep. Granada! A, dobra, zdech. Masz, chłopcze, leczenie. Dobra, to on znasz. Pojazd. Panie Seb, gdzie pan jest?
To ja.
Panie Pat, panie Serwit. O, tu jesteś. Dzień dobry.
Dobra.
Co tam u pana?
Oni przeładuję sobie pistolet.
A, to dobrze, dobrze. O, dostałem rozkaz ataku na... Co się stało, kolega? O ty...
Nie wierzę, że dostałem od tego pierdolonego czołgu. I jeszcze nadjeżdża jeden pojazd opancerzony.
Ła.
Ale nasze wyniki ogólnie wiesz, że tak w chuj przegrywamy, nie?
Nie.
No.
Ła.
Tak bardzo dosadnie. O kurwa. Nie wierzę w to po prostu.
Nieprawda.
Aż mi się siku zachciało.
Staj pod krzesło.
Wiesz co? Nie myślałem nad tym. I nie za bardzo chcę. Poczekaj, nie bądź w walce, to cię nawet podleczę. Poczekaj, odpocznij, pooddychaj. Masz. Jezu, ktoś mi tu umarł.
Umarł ci?
No, zamykaj drzwi za sobą, bo przeciąg.
Bo to miało dużą różnicę.
No nie, o Jezu. Co tu się stało?
Walka. Wojna.
Co tak właśnie podejrzewałem? Powiem ci, wiem, że się średnio sprawuje jako medyk. Oła, oła, oła. To bolało. Masz leczenie, masz leczenie. Ej! Aha, myślałem, że zdechłem, ale nie, po prostu przegraliśmy.
Przegraliśmy.
Ale mogę wziąć czołga. Nie mogę wziąć czołga. No i co? Się wszystko zdechło. Popsuło się.
Zdechło.
No, tak wszystko zdechło, to idę się wylać.
O, zdechło bardziej.
Halo? Co się stało?
Nie wiem.
Czemu mi wyszedłeś?
Nie wiem.
Wychodzę też w takim razie. Chyba awansowałem na dowódcę drużyny, a ja nie jestem gotowy na taki wielki obowiązek. Myślę, że wiesz, o co chodzi.
Gra, jaka gra można.
Co?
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 Dołączaj.
Dołączam, tylko mnie... Coś się mi tutaj nie pasuje.
Pogięta stal, stal będzie gięta.
<clears throat> Pogięta stal.
Przegraliśmy na start. 0 na 316.
Powiem ci, dobre, no tam nam się trafiają te mecze, dobre.
Ale zaczniemy na nowy mecz, nie?
No niby tak. <clears throat> No powiedz mi, czy chciałbyś zagrać na przykład, jakbyś była taka możliwość w Zombie Army Trilogy?
No nie wiem, nie wiem. Skąd ta propozycja w ogóle?
Bo to jest taka gra pokroju takie od Sniper Elite. Ja wiem, że ty lubisz snipsnopować. A ja lubię, podoba mi się motyw gry i fabuła. I ona jest możliwości właśnie no multiplaya. No i tak się zastanawiałem, nie? Bo może pomyślałem sobie, może by tobie pasował taki tryb gry. Wiesz, no. No wiesz. No wydaje mi się, że jak była taka możliwość, to fajnie by było, żebyś zagrał czy coś, nie? Nie, żebym się namawiał. O, napalm. Wykwipuj zestaw. Co to za zestaw? Jezu Chryste.
Coś mnie nie lubi internet dzisiaj, ale tak, tak no, tak mocno.
Mówisz? Czemu? Wyjebało cię?
Nie wiem.
Znowu?
No. No.
Możemy spróbować jeszcze raz, no przecież...
Dołączę do ciebie.
Aha, kurwa, zajebiście.
A wyszedłeś.
Tak.
Kurde.
Dobra, to jeszcze raz mam zaproszenie. Ej, no nie widzę, mam skin jakiś, kurde, epickie czy legendarne napalm na K7. Na mojego KMistę. Tu jest na przykład fajny stroj, dużo ogólnie jest takich fajnych strojów, tylko że one są cholipka za tą premium walutę, której nie posiadam, a nie można kupić za drożej za tą drugą walutę. Przez co mi jest bardzo przykro. O. Zobaczymy jeszcze raz, jak nam pójdzie, nie?
Jest.
O, widzisz, znowu Gięta Stal, twój ulubiony tryb, znaczy twoja ulubiona mapa. Na podboju myślę, że będzie ci odpowiadać.
O nie dostajemy wciry aż tak.
Nie? Ło. Coś nowego.
Ja na F chyba. Nie ma minimapy.
<clears throat> Rozkazy medyka z...
Kurde mać, no.
Jak nie ma minimapy?
Nie ma.
Wyłączona jest?
Tak, zobacz.
Nie.
Tak.
O Boże, o matko, ja mam KM-istę przez przypadek. Ej, zobacz co mam, zobacz na moją broń, zobacz, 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 zobacz. Zobacz.
Napad.
Jezu, ja mam celownik taki, kurwa. Dobra, no zobaczymy. No, mam nawet miny. Kurwa, jak nie ma tej minimapy, to jest takie, powiem ci, bardzo dezorientacyjne. To dobra, to sobie tam snip snopu, ja idę na farmę. Osobiście. Oj! Jezu, się wystraszyłem.
Zabiłem go.
Dziękuję. Gdzie on był?
Naprzeciwko ciebie.
Aha.
Dokładnie tu.
Masz amunicję. Kurwa! Co z tymi snajperami tu jest nie tak? Czemu jak pasek krzyczy po angielsku? Aha, no tak, już wiem czemu.
To jest do spawnu coś? Pojawiaj się, gin się pojawiaj.
Pojawię się jako medyk, ponieważ chciałem być medykiem, a nie KM-istą. Zwłaszcza, że to jest chyba ten od pojazdów, technik ze wsparcia.
Nie, że bez miłopy, bo nie mogą cię znaleźć w sumie.
To też fakt. Kurwa, jakaś chujowo.
Dobra, to nasz... Tam strzelają. Tam gdzieś są. Ty położę minę na przyszłość, bo jej nie widać na mapie. <laughs> Tu jest!
Strzelili w naszego.
Tu jest za tym drewnianym, tu.
Czekaj, zaraz przyjdę.
Tam jest, tam jest.
Ja tu wiesz co, ty lepiej w niego strzelisz. Masz.
Ła.
Dzięki, nie ma rzeczy.
Dobra, tu se stanę.
No, stań, ja słyszę kroki, nie podoba mi się to. Jezu! Wybiegł z tego kuźwa. Gnój wybiegł z tej mgły mojej z dymnego, zabił mnie.
Zabiłem.
Ja pierdolę, ale chujowo mi idzie.
Biegnę po ciebie.
Dziękuję, towarzyszu.
Masz głowę obok miny. Ja bym się przesunął.
O! Nie, to jest kurwa <laughs> jakaś...
Strzela.
To jest kurwa jakaś, nie wiem, zemsta kurwa czegoś, nie wiem, tak to zawsze czasami mecze się trafiają fajne, czasami trochę gorsze, a to jest ten mecz jest totalną pojaśką, to jakieś tryhardy chyba grają.
Gdzie on jest? Gdzie tam gdzieś do ciebie strzelił?
Co? Ten tryb to jakaś pojaśka.
Gdzie tam go, gdzie do ciebie strzelił?
Nie mam pojęcia, bo się nie
Skąd? O Jezu.
Co się dzieje?
To nasz samolot. Dobra.
O! Uszkodziłem pojazd granatem.
No, idzie tu ktoś. Widzę ich.
Jezu, skąd? Jak to jest, że oni mnie widzą, ja ich nie widzę?
Ła, dostałem.
Ja nie mogę na tym...
Genialne. Ale ciekawe, ty, a wiesz, co jest ciekawe?
No.
Że jak mam snajperkę, nie? To jeden strzał w ciało go zabija.
To, czyli rozumiem, że to jest tryb bardziej realistyczny chyba.
Tak, idealnie.
Nie podoba mi się to. Padam na każdy pierwszy lepszy strzał. Ja muszę być naprawdę takim wsparciem. Ja siedzę na uboczu, leczę naszych, pomagam. Ja strzelam w ostateczności.
Co znowu mnie wyrzuciło? Czekaj, dołączę do ciebie.
No spoko, ja sobie tu biegam. Jestem dowódcą drużyny. Super, kurwa, świetnie.
A to wszystko przez tego Discorda zauważyłem. Coś z nim jest jakiś problem dzisiaj.
Mówisz?
Mhm.
Może powinien, mogliśmy dodać, nie wiem, przez Steama na przykład.
Ja tu będę naszym dawał apteczkę, tylko jakby ten debil nie uciekał ode mnie i dał sobie pomóc.
To ci pomoże. Ten ostrzał ich usadzi! Pomogę ci.
Widzę, że tracimy cele, ale co ja mam robić? No przecież leczę.
Tak, zajmę się tobą. Dzięki!
Jezu Chryste, Panie.
Nie ruszaj się, zajmę się tobą.
Jacques Merci? Że żuk? Rise of the Żuk? Boże, ej, pamiętaj, że graliśmy w tego? Jak to się nazywa ta gra?
Pomogę ci.
Nie wiem.
No, to takie z tymi że jakby...
Nie wiem.
No, kurwa.
Nie wiem.
No nie pamiętam tak, ale był duży rozpiździec, bo graliśmy z Huzardem i z Katem i finalnie to każdy poszedł w swoją stronę.
Nie wiem. Nie wiem.
No nie pamiętam, no wszyscy się złożyliśmy z tego, kupiliśmy tę grę, a finalnie <laughs> nikt już w nią nie gramy.
Battlefield.
<laughs> Nie. Że byłem tam chyba magiem, takie tam rzeczy.
Skyrim.
O. Mam jednego killa całego.
Full Metal Jacket, 200% damage, no to już wiemy <laughs> czemu tak. Czyli jak będziesz snajperem, to w sumie jesteś ustawiony.
No, ale jako medyk ja też jestem, bo oni nie wiem, czy nie umieją strzelać, czy co. W sensie zabijają naszych? Więc jakbyś kiedyś miał okazję kupić bardzo tanie The Zombie Army Trilogy, to jestem bardzo chętny do grania i streamowania albo nagrywania. Wkurza mnie ten Niemiec siedzi na moście i strzela ze snajperki. Taki zwykły jakiś typek. Trochę się podekspiłem, zabiłem jedną osobę, dwa razy, trzy razy zginąłem. Expa trochę zrobiłem. Wszystkie punkty mamy zajęte przez tych gnoi.
Będę chodził po krzakach i zabijał.
Dobrze, a ja bym chciał czołga, ale nie mogę. Więc idę wspierać naszych w walce. Po prostu. Czyli to jest taki bardziej, rozumiem, mapa postawiona na większy realizm.
Tak.
No fajnie, ale nie lubię. <laughs> Nie, nie lubię.
Gdzie ty jesteś? O tam.
Na wydupiu jestem człowiek.
Idę na F. Idę na F.
Przecież jak jakiś Call of Duty normalnie, misja na cicho.
<laughs>
Brakuje tłumika.
No.
Ja widzę gościa.
Chciałem kliknąć mapę, żeby zobaczyć, gdzie dokładnie pojechać najlepiej na F, ale nie ma.
Co nie?
Tu jest C, a F jest... Tu jest E. Gdzie ty widzisz F?
Chłopiec tutaj na spawnie naszym.
Świetnie. Zajmuję bagno.
Kurde, no nie mogę go trafić. Tam jest. Foxtrot.
Takie tu levele nawet powiedziałbym przeciętne grają. Nie? Ja jestem takim kuźwa wypierdkiem 32.
<laughs>
Jest tu jedna osoba na drugim, dwie na siódmym, jedna na dziewiątym, jedna na 18 i to chyba tyle osób z niższym ode mnie levelem. 23 jest jeszcze. Większe levele chyba są nawet u nas, bym się pokusił o takie stwierdzenie. 318 na przykład. Wolno przejmuje TD, ale przejmuje.
No co za internet, no.
Co, znowu cię wywaliło?
Tak.
Wywaliło. Chyba że coś spokojniejszego, nie wiem, Grenhell, Fallout, jeśli masz jeszcze.
Nie no, jak wywali, to chyba wywali, no. Chyba nie będzie tak łaskawe. Pytanie czemu?
Ktoś tu się razem ze mną znajduje na tym D.
Internet.
Mi się to bardzo nie podoba.
Jeszcze raz dołączam.
No to dobrze, dołączaj. Śmiało, nie bój się. Taki zielonkawy mam strój, to może mnie nikt nie dojrzy. Bo ktoś na tym D ewidentnie jest. Tu się dzieje bardzo dużo.
D jest już chyba całkiem nasze. Aczkolwiek nie pokój.
Idę znowu na F.
Dobra. A to nasz, dobra. To snajper jest. Jest, mam jakiegoś progamera przy sobie. Czuję się trochę bezpieczniejszy. A, to jest baba.
Baba.
Ale to dobrze, może... O Jezu, snajpera widziałem. Widziałem ten błysk w jego oku! Stałem za skałą! Z której strony on mnie trafił?
Stałem, skakałem.
Leżałem.
Kakałem.
Wezmę snajpera. Ja nie dam nie rady na snajperze, ale wezmę.
Bez lunet po prostu sobie się nie będą widzieć błysku.
Akurat mam z lunetą. Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię, a tu jesteś.
Tu.
Bo bądź ja widziałem błysk jego lunety, chciałem się schować i...
Nie widzę, nie widzę flarami wrogów, ale mogę wykryć, czy są o tego obok nas.
Co to jest właśnie?
Jest tu, ktoś tu jest. Dostrzeżono wroga, ktoś tu jest.
Gdzieżeś go dostrzegł?
Tam. Nie ma?
Jest tam jeszcze. Kurwa.
Nie ma.
Nie zdążyłem przełączyć na snajperkę, żeby ci pomóc i dobić. Poćwiczymy coś snajperem.
Chyba nie ma.
Znaczy ja poćwiczę. Ciągle wygrywamy. Za dużo powiedziane, ciągle. Jeszcze wygrywamy.
Się powoli.
Tak?
Ła!
Jezus! Skąd? Chuj z tym. Ale przegrywamy, ale dostajemy po dupie, ale
Mi non stop wyrzuca, no co za internet, no. Nawet nie wiem, czy internet.
nas jadą.
Ale nas jadą.
Mhm.
Nie no kurde, jutro zagrają, bo tu widzę, że kurde problema jest zrobiona.
Dźwięk mi się...
Przez coś. Co ty na to? Możesz chwilę pograć i jutro się jeszcze zagrasz. Co ty na to?
No dobrze, brzmi uczciwie w każdym bądź razie.
Życzę ci powodzenia, żołnierzu.
Dziękuję. Staram się bombardować ich samolotem. O Jezu, dostałem!
Powodzenia.
Poprawił i mój, i pana Pabela jest też w miarę. Więc żegnam się serdecznie i do następnego.